Cześć, witajcie. Tak jak widzicie, prasujemy sobie słomę po jęczmieniu, który wczoraj był młócony ciągnikiem Ursus c-360 i z prasą Forklift 442. Robota idzie, bo to proste pole, łatwe, mało zawracania. Wszystko elegancko pracuje, nasmarowane było, no to musi pracować, nie? No i tak sobie jeździmy, już tam dziadek trochę 55 zaczął zbierać też, już dwie przyczepy zwiózł. Za chwilę tutaj skończymy tutaj właśnie prasowanie i też będziemy mu pomagać w zbieraniu tej słomy. Słoma dla świń głównie zbierana, trochę tam sprzedajemy czasami, jak mamy za dużo, ale w tym roku dużo słomy nie ma, więc raczej wszystko pójdzie do stodoły. Trochę tam na chleb wrzucimy. No i zbliżamy się. Ostatni nawrót i na dół zjedziemy. Będzie porobione. No niestety, no prędkość robocza jakaś tam nie jest zachwycająca. Wiadomo, że lepiej by było sobie to zwijającą robić, no ale niestety no póki co na tym gospodarstwie nie stać mnie na pracę zwijającą. Chociaż właściwie mógłbym już ją mieć, bo ładowacz czołowy w zeszłym roku kupiliśmy do 60, założyliśmy. To jest bardzo fajna sprawa, przydaje się przy ładowaniu obornika na przykład. No i do bel też przecież by się przydał, chociaż to jest tylko, to jest jedna sekcja tylko podnoszenie, no bo opuszczanie jest jeszcze na linkę, no więc trochę by się trzeba było namęczyć, ale myślę, że na tyle, co my tutaj mamy hektarów, to na tym gospodarstwie spokojnie wystarczyło. No zobaczymy, może się uda. Może się uda potem to wszystko jakoś unowocześnić na tym gospodarstwie. No jak widzicie, mam tutaj 60, potem jest 55, jeszcze na gospodarstwie 30 została, ale to jak wrócimy rozładować słomę, to wam pokażę. O, ostatnie metry. Mam nadzieję, że jeszcze <laughs> bez awarii te ostatnie metry, ale no nie, no nic się nie zepsuło, ładnie wszystko poszło. W miarę szybko też się owinęliśmy. Także tutaj sobie zakończymy. Ciągnik tam postawimy z boku i weźmiemy tę 55 dziadka i tu zaczniemy zbierać tą słomę na przyczepy. Dobra. Mamy w końcu 60 sobie odpocznie z obrotów zejdzie. Zbierać do góry, okej. Opróżnimy ją. Złożymy całość.
Okej, dobra, możemy zgasić. No dziadek, zbieramy, zbieramy. Nie ma czasu. Jeszcze deszcz przyjdzie i co? No, tu macie gospodarstwo sąsiada. On tutaj głównie krowy sobie hoduje na tym swoim ranczu. A tutaj jest już nasze gospodarstwo, no, produkcja świń i owce jeszcze mamy. Dobra, kierunkowskaz. Wjeżdżamy na to nasze gospodarstwo. No dziadek jak zwykle pewnie do sklepu zjechał sobie coś dokupić do jedzonka. No a my to się tutaj rozstawiamy. No część jedna przyczepa na pewno pójdzie tam na chlewik. Druga pewnie już do stodoły. Jeszcze mamy tutaj bizona naszego. Dobra, wysiadamy. Wysiadamy, tu się rozłączymy. Dyszel też odczepimy. Okej, teraz musimy podjechać oby tutaj. I rozładujemy się tutaj. Jak najbliżej, żeby nie trzeba było daleko rzucać. Dobra. Możemy go zgasić, bo to trochę potrwa. Okej, to bierzemy to wszystko teraz. I trzeba no niestety nawrzucać. Trochę się trzeba narobić na gospodarstwie też. Najgorzej właśnie jak się tak zaczyna w drzwiach blokować, bo to potem się ciężko przerzuca. No i nie można z przyczepy spaść, to też wiadomo, że trzeba uważać. Ale teraz tu elegancko idzie.
There's just one thing that's getting in the way. When we go up to bed, you're just no good. It's such a shame. I look into your eyes, I want to get to know you. And then you make this noise, and it's apparent it's all over. It's not fair, and I think you're really mean. I think you're really mean. I think you're really mean. Oh, you're supposed
Pyk. Dobra, skoczymy z przyczepy, tu zamkniemy, żeby koty nie powłaziły, bo te koty lubią to włazić i zażreć w tej słomie. Okej, rozładowane w ekspresowym tempie. Teraz jeszcze trzeba wyjechać stąd. Tyłem spróbujemy, po co tutaj przestawiać to wszystko. Znowu przehaczyć się naprzód, otwierać wrota, jeszcze co nie otwierane przez już ileś lat nie były. I tu zawsze tylko bizon stoi od tej strony. Tylko że niestety no z headerem nie wchodzi do stodoły. Więc tylko zimą, teraz jak tak stoi, no to musi na dworze. No najgorzej jak pada, nie? To wtedy trzeba kombinować, jakoś go tu chować pod wiatkami. Na szczęście teraz pogoda ładna, dobra, to wycofamy ładnie.
Oh, he treats me with respect. He says he loves me all the time. He calls me 15 times a day. He likes to make sure that I'm fine. You know I've never met a man who's made me feel quite so secure. He's not like all them other boys. They're all so dumb and immature. There's just one thing that's getting in the way. When we go up to bed, you're just no good. It's such a shame. I look into your eyes, I want to get to know you. And then you make this noise, and it's apparent it's all over. It's not fair, and I think you're really mean. I think you're really mean. I think you're really mean. Oh, you're supposed to care, but you never make me scream. You never make me scream. Oh, it's not fair, it's really not okay.
No nie wejdzie, trzeba będzie pewnie na dyszel gdzieś położyć. No nie weszło. Dobra, ile nam tu zostało tych snopków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No cóż, coś tu pokombinujemy, nie? Na dyszel. Wody się chyba nie porozwalają od razu. Chociaż nie będę tutaj wracał specjalnie po 5 snopków. A na to pole to jest daleko pole ogólnie od gospodarstwa. My teraz tutaj dopiero będziemy przyjeżdżać na orki, bo tu raczej obornik nie pójdzie, bo tu był w zeszłym roku obornik rozrzucany. Więc tutaj trochę na dyszla powrzucamy.
No tak nie za bardzo. Musiał być tak ten snopek, o. I teraz na drugi dyszel. Oczywiście tak jak Jarek, ja pokazuję jak tak Jarek Ogarek, ja pokazuję, jak nie robić, nie? Żeby nie było. To nie jest zgodne ze sztuką. No ale jakoś sobie trzeba radzić. No dobra, tu weszło 2, tu 3. Mam nadzieję, że nie spadną nam po drodze. No, ale nie powinny, ostro nie będziemy zakręcać, to nie powinny. Tak się kiedyś jeździło.
It's really not okay. It's really not okay. Oh, you're supposed to care, but all you do is take. Yeah, all you do is take.
Już się bramy pootwierane i ciekawe, czy też już a też już bizona wyciągnęli sąsiedzi. O, to będą też pewnie mucić, bo to wszyscy się biorą za to. Dobra, my to wjeżdżamy do nas, na tą naszą farmę. No, najgorzej to będzie wjechać. Żeby nam nie pospadało. O, nie spadnie. Dobry kierowca, jest to. Elegancko. No, już się ciemno robi. Południa znowu zeszło. Dobra, to się rozchoczymy. Snopeczki weźmiemy na razie na bok. Przewody odłączymy. No, nie chciały od tej strony się podłączać, dobra. No co jest, Burek? Znowu siedzisz, nie? Znowu tu. Ach ty. Ty diabełku mały, ty. Ej, ty, ty, ty. Dobra. Już go nie będę gasił, to wyskoczymy na górę i do ścielenia, aby na razie tu tyle słopków co wejdzie, a resztę się zostawi na przyczepie. Na razie nie będzie używana. To jak najwięcej, żeby z niej zrzucić do świnek. Może by to weszła we wiatr, zaraz zobaczymy, może tu by się tak udało wtedy to zmieścić. To by było dobrze.
There's just one thing that's getting in the way. When we go up to bed, you're just no good. It's such a shame. I look into your eyes, I want to get to know you. And then you make this noise, and it's apparent it's all over. It's not fair, and I think you're really mean. I think you're really mean. I think you're really mean. Oh, you're supposed to care, but you never make me scream. You never make me scream. Oh, it's not fair, and it's really not okay.
Dobra. Tu zamkniemy. Niech stoi, a drugą już ciapkiem się rozładuje i tyle. No to by było na dzisiaj na tyle. Trzymajcie się. I miłego dnia wam życzę. Jak możecie, to tam zalajkujcie, udostępniajcie filmiki. No, mam nadzieję, że będzie dużo osób oglądało, no to będzie taka motywacja wtedy dla mnie, żeby to nagrywać dalej, żeby ciągnąć tą serię, no więc pozdrowienia, cześć.